Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj będzie o... Przestań, Brownie, proszę Cię. To jest rzeczywiście <laughs> jest co, to wtorek. Na dwudziesta pies zaczyna się lansować. Dobra, Tomasz, zostaw go. Niech się tam... Ach, bardzo Państwa przepraszam za te zakłócenia psiowo-techniczne. Pies czuje, że tutaj dzisiaj będzie smacznie, bo dziś będzie o cynamonkach. Cynamonki, bułeczki słodkie, drożdżowe, z dużą ilością cynamonu, zawładnęły właściwie naszym rynkiem. Wszyscy absolutnie uwielbiają cynamonki. Nie znam chyba nikogo, kto nie lubi. No chyba że ktoś nie lubi cynamonu, no to rzeczywiście wtedy jest kłopot, ale moje dzieci absolutnie uwielbiają. Do tego chyba już we wszystkich sklepach, nawet w Biedronce czy w Lidlu. W Dino chyba jeszcze nie widziałam, ale też rzadko do Dino chodzę. Jak mi tutaj za chwilę otworzą obok mnie pierwsze Dino w Warszawie, no to się przejdę. Przypominam, że Dino w Warszawie nie jest w miasteczku Wilanów, tylko jest tu u mnie na Zawadach, czyli pomiędzy Pałacem w Wilanowie a Wisłą. To jest ten taki teren jeszcze bardzo rolniczy. Jeszcze tutaj są tacy, którzy uprawiają dynie, warzywa korzeniowe, peonie zwane po polsku piwoniami, więc jest to taki teren bardzo rolniczy. Jeszcze tutaj można spotkać szklarnię i tu właśnie niedługo już otworzy się Dino, już stoi, już jest zrobiony parking, więc czekamy na wielkie otwarcie. <clears throat> Proszę Państwa, dzisiaj o cynamonkach. Oczywiście najlepiej pójść do dobrej cukierni i kupić taką cynamonkę z dobrym składem, ale kiedy za oknem robi się szorstko, nieprzyjemnie, chłodno i wilgotno, a człowiek by taką cynamonkę zjadł. Ja akurat niekoniecznie, bo nie przepadam za słodyczami, ale często małe, młodsze tutaj żarłoki bosackie często mamo, mamo, cynamonkę byśmy zjedli. No i jeśli nic nie ma w domu, a nie można już wyjść, a na przykład jest niedziela i nie można pójść do, do jakiegoś sklepu czy do dobrej piekarni, bo już jest zamknięta, i kupić taką cynamonkę, to można ją wyczarować w domu. Oczywiście można ją wyczarować z ciasta drożdżowego, poczekać, aż to ciasto urośnie, popieścić je, niech, niech popachnie w całym domu ten cynamon, ten zapach ciasta drożdżowego. Ciasto drożdżowe jest absolutnie miłością, jest smakiem domu. No ale jeśli ktoś nie potrafi, jeśli ktoś nie umie, a chciałby zjeść cynamonkę, i to tak jak to mówią panowie w Eurosporcie, którzy zawsze komentują biatlon, rachcie chciach, jakby tak chcieć zjeść cynamonkę rachcie chciach, to jak to zrobić? No więc ja dzisiaj przychodzę z pomysłem, nie dość, że cynamonkowym, to jeszcze w dodatku, żeby wykorzystać chałkę albo jakąkolwiek drożdżową bułeczkę, co jest ważne, żeby to była bułeczka drożdżowa. Tak mi przyszło do głowy, nie widziałam takiego przepisu jeszcze nigdzie w internecie, ale podsyłam tutaj moją propozycję i mój pomysł, żeby właśnie wykorzystać to ciasto drożdżowe, które mamy z chałki. Ta chałka jest, ma dobry skład, kupiłam ją w niezłej piekarni parę dni temu. Już taka jest, może nie bardzo czerwca, ale, czerstwa, ale no nie jest pierwszej świeżości i tę chałkę oczywiście możemy wykorzystać. Zastanawiałam się też nad croissantami, ale powiem szczerze, ten pomysł nie do końca do mnie przemówił, ponieważ croissanty, oczywiście one są zrobione z tłuszczu palmowego, ale tłuszcz jest zasadniczym składnikiem tego ciasta, a ja bym chciała jeszcze dodać do takiej podstawy, czyli powiedzmy czy do chałki, czy do croissanta, dodać masło, co zrobię, bo zobaczcie, mam tutaj masło, to są mniej więcej trzy łyżki, można troszkę mniej, masła rozpuszczonego, do tego dodaję sporą ilość cynamonu, mniej więcej taką łyżkę stołową do środka, nawet czubatą, i do tego, proszę Państwa, trochę cukru brązowego, można dodać też ksylitol albo erytrytol, ale ja tego jeść nie będę, na pewno pożrą to moje dzieci. One zbyt dużo cukru nie jedzą, więc nie będę tutaj ksylitolować ani erytrytolować. Dobrze, i mamy tutaj taką pastę w tym ciepłym, ciepłym maśle.
Cynamon się otworzy, będzie dawał jeszcze więcej fajnego aromatu, a przecież wszystkim nam o to chodzi. W ogóle nigdy nie byłam w Szwecji, ale ci, którzy w Szwecji mieszkają, to na pewno tutaj dostarczą nam dużo komentarzy, że w czasie przerwy kawowej w Szwecji, która się nazywa bardzo śmiesznie, bardzo ładnie, fika, to jest właśnie przerwa, właśnie jada się cynamonki. Te cynamonki są właśnie z ciasta drożdżowego, z dużą ilością cynamonu i z takim, z lekką posypką cukrową albo z delikatnym lukrem. Te bułeczki są raczej niezbyt duże, natomiast amerykańskie cynamonki no, są rzeczywiście potężne i do tego mają taki lukier zrobiony na bazie serka, przypuszczam, że jest to serek Philadelphia i cukru i myślę, że na pewno też mają dużo właśnie tego no, kalorii. Pani Natalia pisze, że nie je cynamonek, ale je płatki cynamonowe. No właśnie, płatki z cynamonem, ale mam nadzieję, że to są płatki owsiane z cynamonem. Cynamon też rzeczywiście poprawia trawienie i cynamon działa też, proszę Państwa, też tak odprężająco na nas. Ja nie wiem, jak czuję zapach cynamonu, to jakoś mi się tak dobrze robi na duszy i na sercu, o, od razu. Więc to jest po prostu bardzo, bardzo fajna przyprawa, ale są też tacy, którzy cynamonu nie znoszą, więc nie należy ich oczywiście do cynamonek zmuszać. Dobra, co robimy z tą chałką? Z chałką robimy to, że ją kroimy w kawałki. Ja bym je przekroiła jeszcze na pół, żeby utworzyć takie ala paseczki. To jest w ogóle fajny też przepis na to, bardzo szybki przepis na to, żeby wykorzystać resztki, żeby to, co zostaje, czy zostaje nam bułka drożdżowa, czy chałka, czy jakiś rogal maślany, żeby właśnie to wykorzystać, nie wyrzucać, nie marnować, odzyskać, a jeszcze z przyjemnością zjeść. Tu mam jeszcze taki kawałek, o, akurat się psu trafiło, bo mi spadł. <laughs> A on tutaj jest nie bez przyczyny, cały czas na posterunku, no masz naprawdę chałkę lubisz, wszystko lubi, jak to mówi moja, moja mama, wełna, nie wełna, byle gęba była pełna. <laughs> No dobrze. Dobrze, mamy takie kawałeczki tutaj. I teraz zapomniałam, Tomaszu, wiesz, mleka. Nalałbyś mi trochę mleka? I teraz mamy tę pastę cynamonową. Przypominam dla tych, którzy się dopiero włączyli, że jest to, <laughs> to, to mój mąż kochany, jest to masło, w środku jest spora dawka cynamonu i do tego mamy jeszcze brązowy cukier.
O, i teraz mieszamy to i po prostu smarujemy. Smarujemy tę chałkę z jednej strony, żeby dodać tego cynamonowego smaku. Oczywiście każdy z Państwa um, według własnej miary uzna, ile tego cukru wsypać. Niektórzy lubią bardziej słodkie, niektórzy lubią mniej, więc jest to, wszystko zależy od tego, co lubimy. Możemy dać zamiast tego um, cukru, możemy dać ksylitol, możemy dać erytrytol. I jak Państwo się domyślają, na pewno będę teraz, jak tylko to posmaruję elegancko, to będę układać, tutaj mam taką żaroodporną miseczkę. W tej miseczce będę układać kawałki tej chałki. Jeszcze mam tutaj trochę, więc jeszcze troszeczkę posmaruję. Może być z jednej strony. Dziękuję Ci bardzo, kochanie. Zapomniałam o mleku. Dobra, i teraz bierzemy taką miseczkę żaroodporną. Oczywiście, jeśli mamy więcej tej chałki i nie robimy dla jednej osoby, to robimy więcej. I układamy po prostu na brzegach jedną przy drugim, jeden przy drugim kawałek, troszeczkę tak ugniatając, żeby nam się stworzyła taka różyczka, można powiedzieć. Trochę przygniatamy, jeszcze trochę ugniatamy, jeszcze trochę i do środka. Widzę już, że wszystkie mi się nie zmieszczą, ale powalczę, żeby nie marnować. Dobra. To jest trochę taki, wiecie, koncept, jak też robią Brytyjczycy. Oni robią w ten sposób najróżniejsze puddingi, czyli wykorzystują właśnie już lekko czerstwe ciasto. O, i teraz mam, dobra, zmieściły mi się wszystkie, trochę jest tutaj bałagan, ale postaram się go zniwelować. O, i zobaczcie teraz, mam takie coś, o, troszeczkę docisnę. I uwaga, teraz kluczowe jest to, pan Norbert pisze, panie Norbercie, to jest przepis improwizacyjny, czyli bierzemy starą chałkę, tutaj jeszcze raz powtarzam, tu mam taką pastę zrobioną na bazie trochę masła rozpuszczonego, do tego cynamon i tyle cukru, ile lubimy. Ja wzięłam akurat cukier brązowy, ale może być też ksylitol czy erytrytol i po prostu ten cynamon jest ważny. Ważne też, żeby masło było ciepłe, bo wtedy łatwiej smarować chałkę. I najważniejsze też jest to, że w tym maśle ciepłym ten cynamon otworzy swój aromat. Dobra, i teraz bierzemy mleko i ponieważ będziemy piec tę chałkę, prawda, żeby nam się te wszystkie aromaty i te wszystkie smaki połączyły, żeby ona nam za bardzo nie wyszła, nie wy... Chałka, pani Natalio, pani Natalia pisze, że chałka jest słodka, moja jest niesłodka. To jest naprawdę bardzo ciekawe, ale ona naprawdę jest niesłodka i miała minimalną ilość tej, jak to się nazywa? Kruszonki. O, dziękuję bardzo. Kruszonki. Zalewamy mlekiem dosyć obficie, dlatego że w czasie pieczenia ta chałka wyschnie nam jeszcze. W związku z tym nie chcemy, żeby ona była taka sucha jak wiór. Dobra, to myślę, że tyle. Wlałam tutaj, myślę, że z dziesięć łyżek na pewno. I teraz resztę tej pasty cynamonowej na górę. O, kładę. Nie piszcz mi tutaj, bo nie dostaniesz, no. Ty jesteś brownie, a nie cynamonka. Proszę. Naprawdę. Czy wasze psy też wszystko jedzą? Można dodać brzoskwinie, pisze pani Stefania. Pewnie, można dodać na przykład śliwki, bo to pasuje bardzo do cynamonu. Jabłka pasują do cynamonu, oczywiście, że tak. I wtedy mamy to ciasto takie, powiedziałabym, no drożdżowe, tak? Mamy ten aromat cynamonu i mamy do tego jabłka, no to po prostu jest idealnie. Powiem Wam szczerze, że wyszło to strasznie fajnie. Zobaczcie, wygląda w ogóle z daleka jak, jak prawdziwa cynamonka. Ba-ba! No i teraz takie oto cynamonkie musimy wrzucić do albo piekarnika, tylko że mi szkoda piekarnika dla takiej niewielkiej ilości tej cynamonki rozgrzewać. W związku z tym ja wrzuciłam do airfryera, bo oczywiście już mam upieczoną taką cynamonkę dla Was, żeby zobaczyć, jak ona rzeczywiście wyszła. I pieski też mają swoje smaki. No ja wiem, no są takie pieski, na przykład labradory, które wszystko zjedzą, prawda? Więc ja wrzuciłam do airfryera, ale oczywiście można, jeśli mamy na przykład jakąś większą ilość, można też zapiec. I po upieczeniu wygląda cynamonka tak. Wiem, że ona jest czarna tutaj na górze, bo się przypiekła troszkę, ale też jest ten cynamonowy, nie wygląda to może najlepiej <laughs> rzeczywiście, ale już nie chcę kłaść tutaj na górę lukru, żeby nie było więcej cukru, bo po prostu tego nie zjem, a poza tym trzeba dawkować ilość cukru. I teraz zobaczmy, jak to smakuje. Mm, cukier chrupie pod zębami, do tego herbatka.
Powiem szczerze, no nie jest to taka cynamonka ze sklepu, ale Bosacka nie mów z pełnymi ustami. Ale ona jest, słuchajcie, wilgotna od spodu. Oczywiście to się nie, nie, nie będzie się trzymała tak kupy jak prawdziwa cynamonka, ale ten smak naprawdę jest tutaj. Tak jak mówię, nie będę tutaj posypywać już cukrem, bo nie chcę tego robić. Pod spodem jest wilgotna. Smaczny jest ten, ten cynamon z, z tym cukrem, który pozostał lekko chrupiący, dlatego też proponuję, żebyście Państwo wzięli cukier, który jest dosyć gruby. Ten jest rzeczywiście dosyć gruby. To jest chyba demerara w ogóle, cukier taki brązowy. Pani Stefania, czy airfryer jest bezpieczny, bo słyszałam, że nie. Jest właśnie lepiej w airfryerze, bo też to jest dla gospodarstwa domowego małego. Ja już nie mam takiego dużego gospodarstwa, moje dzieci. Co prawda mam ich czwórkę, ale przecież trójka jest już dorosła. One oczywiście wszystkie wpadają, wszystkie przyjeżdżają i wiecznie są głodne, wiadomo, ale ym, no, też używam częściej airfryera, bo jak ja mam tam z tyłu, zobaczcie, mam taki wielki piekarnik, to tam go widać, no to tam jak on jest taki wielki, w nim się mieszczą dwie gęsi, no to po co ja mam go rozgrzewać dla jednej takiej oto cynamonki, tak? I muszę powiedzieć, że z tych wszystkich pomysłów, które mi przyszły do głowy, jak zrobić tę, jeszcze zapytacie pewnie, ile taką cynamonkę piec. Ja myślę, że to zależy oczywiście od piekarnika, ale wydaje mi się, że nie ma jej co przesuszać i nie ma też co dawać za wysokiej temperatury, więc ja bym ją dała tak na górę dziesięć minut w temperaturze jakieś sto siedemdziesiąt stopni, ale musicie to rzeczywiście dokładnie sobie zastanowić się i zobaczyć, jak te wasze różne urządzenia działają. Taka cynamonka jest też bardzo fajna właśnie w niedzielę rano czy w weekend na śniadanie, bo na śniadanie możemy zjeść węglowodanów więcej niż na kolację, ze szklanką mleka czy jakiegoś napoju roślinnego, czy z kawą i z owocami. Mam tutaj nawet trochę borówek, ale może być też żurawina, która świetnie pasuje. One nie wyglądają tutaj może zbyt dobrze, bo są ciemne. To jest naprawdę fajne połączenie i na, na pewno ten smak, którego szukacie, prawdziwej cynamonki, znajdziecie właśnie w takim połączeniu, czyli w czerstwej chałce, którą można, którą można właśnie w taki sposób odświeżyć i spowodować, że stanie się może nie taką bardzo kształtną, może nie taką super miękką, może nie tak wspaniale wyrośniętą, ale ten smak cynamonki odnajdziecie właśnie w tym super prostym przepisie.
No to co? No to był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że komuś ten bardzo prosty przepis się przyda, a ja kocham takie przepisy, bo nie mam czasu na stanie przy garach i nie mam czasu na marnowanie żywności, a to jest pomysł na niemarnowanie. Zróbcie sobie taką cynamonkę. Smacznego.